Cześć, witajcie, z tej strony Adrian, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a tuż za mną ciągnik John Deere sześć dwieście piętnaście R z dwa tysiące dwudziestego roku, który Wam dzisiaj pokrótce zaprezentuję. Serdecznie zapraszam na krótką prezentację John Deere'a. Jedziemy z tematem. Moi drodzy, kolejny John Deere w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, tym razem model sześć dwieście piętnaście R z dwa tysiące dwudziestego roku z przebiegiem nieco ponad siedem tysięcy godzin w bardzo bogatej wersji. Mamy tutaj Ultimate Edition. Bogata wersja na podłokietniku, Command Pro. Mamy tutaj joystick Command Arm, Command Pro. Bogate oświetlenie LEDowe, full L E D, lusterka elektryczne, podgrzewane, szerokokątne, fabryczny, oryginalny T U S, oponki Michelinki sześćset siedemdziesiąt dwadzieścia osiem, sześćset pięćdziesiąt osiemdziesiąt pięć trzydzieści osiem, tutaj tył Trelleborga. No, traktor naprawdę kawał byka. Tutaj mamy rozstaw osi dwa i osiem dziesiątych metra, długość traktora nieco ponad pięć metrów i wysokość niecałe trzy i dwie dziesiąte metra. Średnia masa wysyłkowa osiem tysięcy pięćset kilogramów. Ciągnik wyposażony w zaczep kulowy, zaczep automatyczny, łącznik centralny, hydrauliczny. Wszystko co potrzeba tutaj mamy. Ciągnik bardzo zadbany, nie jest zniszczony. sześć garów, dwieście piętnaście koni, silnik sześć i osiem dziesiątych litra. Jest to ta e, duża rama z John Deere'a. Później mamy tylko dwieście pięćdziesiąt, która jest na e, bardzo dużej ramie, dwa i dziewięć dziesiątych metra. Ale takiego jeszcze tutaj nie było, więc jak ktoś poszukuje dwieście pięćdziesiątki czy dwieście trzydziestki, myślę, że bardzo chętnie tutaj taki traktor sprowadzimy pod klienta. Jak widzicie, jest możliwość każdych sprzętów. I nie tylko tej marki. Może to być i Fendt, jak ktoś sobie zażyczy, tylko no to też są inne pieniądze. John Deere naprawdę mamy tutaj w bardzo atrakcyjnych cenach. Ten, który Wam właśnie prezentuję, zdążył zjechać z lawety. Przyjechał klient, traktor sprzedany. Ale, moi drodzy, To nie koniec tych ciągników. Są jeszcze trzy egzemplarze, które do nas przyjadą, więc nie martwcie się, dla wszystkich, co potrzebują takiego traktora, starczy. No chyba że będzie tych klientów więcej, no to te trzy jednak brakną, prawda? No dobra, AdBlue jest, bo dwa tysiące dwudziesty rok, trzysta pięćdziesiąt litrów bodajże, jak mnie pamięć nie zawodzi. Mamy tutaj e, zbiornik paliwa, albo czterysta pięćdziesiąt. To jeszcze dopiszę, bo tak spamiętać wszystko nabiega e, i rzucać tymi danymi technicznymi, no to też można się w końcu pomylić. Kabina premium. Elegancko tutaj, nic nie jest zniszczone w tym traktorze, szyberdaszek. Proszę bardzo, fotel pneumatyczny. Kurczę, hydromasaże, nie wiadomo co tutaj wszystko jest. Kartoniki jak w nowym, jak się wchodzi. No podstawowo tutaj, tutaj jeszcze nie mamy e, na słupku e, wyświetlacza. Wszystko mamy tutaj, zegary za kierownicą plusz, Command Center, Command Arms, Command Pro. Widać, że to nie jest mocno eksploatowane, zniszczone. Sterowanie lusterek, radio. Wszystko tutaj mamy. No i pięciosłupkowa kabina. Niektórzy wolą taką, niektórzy wolą tą drugą. Myślę, że jak do wsiadania lepsza jest ta. Czterdziestka skrzynia, jednym będzie wystarczać, drudzy będą chcieli pięćdziesiątkę. Ale to zobaczymy. Ja zobaczę, jakie to przyjadą jeszcze te trzy następne. Także trzy razy sześć dwieście piętnaście R jeszcze w Agropolu Zakrzewo się pojawi. Łącznie z tym cztery. Trochę tych John Deere'ów w tym roku się sprzedało. Więc moi drodzy, dla każdego coś się zawsze znajdzie. Nie teraz, to później. Czasami trzeba poczekać, trochę więcej yy, cierpliwości. No i myślę chyba, że to tak z grubsza na tyle. No mogę tutaj wam jeszcze ten traktor uruchomić. Niech się tutaj załączy komputerek. I zaraz go odstawię. O, tu niech się wszystko, o, bardzo proszę. Tutaj przypisane funkcje do Command Pro. Na B, na A mamy tuzy, przedni, tylny. Dwunastka mamy automatyczne sterowanie, jedenastka i dziesiątka mamy, jedenastka, dziesiątka mamy tempomaty. Co my tutaj jeszcze mamy? C i D C. C mamy jedną sekcję, D mamy drugą sekcję. Mamy też tutaj joystick dodatkowy hydrauliczny tej starszej generacji, bo teraz to już jest znowu coś pozmieniane.
No i tutaj mamy tych funkcji. Przyznam szczerze, mało mam styczności z takimi e, sprzętami, tym bardziej, że nie użyłam takich w polu, więc też bym musiał troszeczkę posiedzieć, e, żeby to e, ogarnąć. Tutaj ten pomat e, ustawialiśmy tą maksymalną e, prędkość na dwadzieścia, żeby tutaj pojeździć, bo też tutaj nie ma po placu co szybciej. No wszystko chodzi, wszystko pracuje. Mogę wam traktor odpalić. No zobaczcie, no to jest bajka, to jest poezja, moi drodzy. No chcąc coś nagrać, to bym musiał sobie e, tutaj uchwyt przynieść z samochodu, telefon podłączyć i nagrać wam, jak jeżdżę. No i chyba tak zrobię, zrobimy jakieś krótkie cięcie. Film i tak jest do montażu, więc, więc jakąś krótką przejażdżkę, jak Adek jeździ, to też zrobimy. Dobra, także jadę po uchwyt, nie będę szedł, po co, jak mam fajną brykę <laughs> do jeżdżenia. Więc jadę po uchwyt i się jeszcze przejedziemy Jonasem po placu. Do usłyszenia za chwilę. No dobrze, moi drodzy, to jeździmy sobie Jonaskiem po placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Ja z przyzwyczajenia to się o rewersem przy kierownicy, ale można też to robić z joysticka. No tutaj też nie będziemy szaleć, bo tutaj jest pełno maszyn. Też zdarzają się klienci, którzy chodzą, są zainteresowani tym ciągnikiem, więc żeby nie doszło do żadnych tutaj niepożądanych yy, zdarzeń, no to trzeba zachować rozsądek. A tym bardziej, że no mówię, tym traktorem też się inaczej jeździ jak mechanicznym. Zresztą w przypadku Command Pro, no to tak jak w Fendzie, tutaj puszczamy gaz, traktor się zatrzymuje do zera. Także też jest tutaj yy, o wiele yy, inaczej. Puszczam gaz Nawet nie użyłem hamulca, no nie? Wiem, dużo z was wie, jak tymi traktorami się jeździ. Ja niestety takiego czegoś nie mam na co dzień, a bardzo bym chciał. John Deere na Command Pro. No coś pięknego. Na pewno prędzej bym wybrał jak Fenda, bo taniej. <laughs> Zmiana kierunku jazdy. I muszę trochę gazu, bo zapuściłem. <laughs> No, jest radocha, no nie? Nie ma się takiego czegoś na podwórku, ale można się pocieszyć w firmie. Więc słuchajcie, e, nawet jeżeli nie chcecie kupić, a chcecie sobie pojeździć, to udajcie, że chcecie kupić, przyjedźcie do firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Bo to nie tym to sobie pojeździcie, kurczę, tymi trzema, co jeszcze przyjadą. A może przy okazji jednak kupicie, bo to różnie bywa. Kredyty i banki też są. <laughs> O Boże, zlinczujecie mnie za to. Ale no są ludzie, którzy przychodzą, kupują, no wiadomo, nie każdy za gotówkę. Mimo wszystko to są drogie sprzęty, nawet że używane, no to są drogie. Nie wszystkich na takie sprzęty stać. A na, a na nowy, no to tym bardziej. Ja, u nas w Polsce tych traktorów, no to się też tak nie eksploatuje y, dużo jak y, za granicą. No to jest taka prawda. No tutaj mamy czterolatka, siedem tysięcy godzin, no ale no wiadomo, to jest w godzinach, nie motogodzinach. Tu mamy godzinę zegarową, ten ciągnik będzie stać dwadzieścia cztery godziny włączony, powiedzmy, i będziesz miał dwadzieścia cztery godziny, tak? Nie wiem, jak mnie słychać, tu dużo się, dużo nadaje. A ten, a... A nawet nie wiem, czy mnie słychać. Dobra, trzeba nim jechać, no chyba, chyba wystarczy tego jeżdżenia. O, neutralik na podłokietniku. Poczekajcie chwilę. No. Podłokietniczek, wszystko elegancko. Jeszcze zmienimy perspektywę. Nie wiem, jak to będzie. O, no, także jeszcze się przejedziemy chwilę. No. Piękna sprawa, moi drodzy. No ja mógłbym tutaj zamieszkać, nie wysiadać z tego traktora.
Jest tego sporo. No cztery sztuki naraz, jeszcze tyle w tym roku nie ściągaliśmy. Także yy, myślę, że warto do nas zajrzeć. A dużo osób właśnie poszukuje takich mocnych traktorów. Tu mamy ponad dwieście koni mechanicznych mocy yy, znamionowej. Tam chyba dwieście czterdzieści, czy tam nawet dwieście pięćdziesiąt pięć wychodzi w nim mocy maksymalnej. Chyba plus czterdzieści koni z I P M-em, no to tu mamy yy, dwieście pięćdziesiąt pięć. Powiem wam szczerze, jak na taki duży traktor, no jest bardzo zwrotny. Naprawdę bardzo zwrotny traktor. Dobra, wjeżdżamy, nie ma co. Tak dziesięć kilometrów na godzinę sobie tutaj śmigam. I mi się już wydaje, że to jest szybko. Zetorem, zmiana biegów, McCormickiem, kioki tutaj przy cofaniu, tu sobie wszystko gazem operuje. Ile chce, tyle mu daje. Piękna sprawa, no ja jestem fanem automatycznych skrzyń biegów. Automatycznych, bezstopniowych. No ja się czuję po prostu jak w bajce w takim ciągniku. Przyjemność z jazdy stuprocentowa, moi drodzy. No tym to jeszcze tym bardziej, że do zera on wyhamowuje, no to jest po prostu coś pięknego. No. I robimy parking. I tyle. Dziękuję za uwagę. Wrzucę cały materiał, miało być krótko, a jak zwykle jest długo. No ale wiecie, że ja lubię pogadać, lubię się rozgadać. A dawno nie było dłuższego materiału. Ostatnio macie bardzo dużo shortów, więc musicie mi wybaczyć ten dłuższy materiał. Raz na jakiś czas musi być. Całego nie obejrzycie, trudno. Ale i tak wam bardzo serdecznie wszystkim z osobna dziękuję za uwagę, że poświęcacie czas swój, by obejrzeć materiały na moim kanale z firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Macie jakieś pomysły, macie jakieś zapytania, sekcja komentarzy, maile, numery telefonów. Wiecie, gdzie nas szukać, wiecie, gdzie mnie szukać. Także zapraszam do współpracy ze mną i z firmą handlową Agropol Zakrzewo. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia tutaj i w internecie. Cześć!